Witam serdecznie. Chciałam Państwu jakby wyjaśnić, powiedzieć odnośnie ciągu dalszego tego ostatniego mojego nagrania, dlaczego mój były mąż musiał mnie zdradzić i jak to zmienić. Jak sprawić, żeby kolejny mężczyzna kochał, szanował. I to nie jest to taka krótka droga, ale jak się pracuje intensywnie ze sobą i bardzo się chce, i jakby wie się, co należy robić, to jest to jak najbardziej możliwe. <clears throat> Najpierw właśnie trzeba uwolnić, dotrzeć do tych bolesnych uczuć, emocji związanych z tym naszym dzieciństwem, z tym okresem, w którym właśnie czuliśmy się niekochani, niechciani, odrzuceni, porzuceni, potraktowani niesprawiedliwie, czy i wszystkie podobne temu uczucia. Uwolnić je, jakby też można to poprzez, na wiele sposobów, poprzez przepływ miłości od siebie do siebie, od siebie dorosłego do swojego wewnętrznego dziecka. Można zrobić drogę do mamy, czy drogę do taty, czyli na podstawie przedustawień, bądź różnych ćwiczeń bardzo prostych, które też pomagają zrobić ten przepływ miłości. Oczywiście ja stosuję wszystkie techniki, które są możliwe, stosowałam, żeby były po prostu efekty, tak? I stosuję też fizykę kwantową, czyli moc boskiej energii i światła i miłości, która pomaga mi usunąć wszystkie zakotwiczone w ciele, pamięci komórkowej programy dotyczące moich przodków, ich doświadczeń związanych właśnie z tymi emocjami i wszystkie i różne inne. I to powoduje, że jakby sobie wyobrazić, co to daje, taki przepływ miłości od rodu, czy te wszystkie różne sesje kwantowe, czy ustawienia. Wszystko mówi o tym samym, żeby puścić światło do siebie, do swojego wnętrza i oświetlić te wszystkie zaciemnione, bolesne rany. Boska energia miłości, która jest też w nas, bo to czasami my możemy albo nie wiemy o tym, albo zapomnieliśmy, że my też jesteśmy boskimi istotami w ciele ludzkim, które doświadczają swojego stworzenia, swojego wyboru, swoich decyzji. Także jesteśmy swoimi bogami w swoim życiu, którzy doświadczają swoich decyzji, swoich konsekwencji. I tak jak kropla wody z morza zabrana, jest też morzem, tylko we fragmencie kropli wody. Tak samo my jesteśmy też bogami w swoim życiu, tylko w takiej małej kropelce, we fragmencie. I te wszystkie jakby nasze rany, cierpienia i programy przodków powodują, że to całe nasze jakby światło jest obudowane tym ciemnym, smutnymi, bolesnymi uczuciami, doświadczeniami i jakby jest przytłumione. I my myślimy, że <laughs> nie ma tam żadnej iskry boskiej. Ono jest i te wszystkie warsztaty, ćwiczenia, przepływy miłości, ustawienia, czy uwalnianie swoich emocji, czy zmiana przekonań, one są niczym innym, czy sesji kwantowej, jak zdejmowanie tego ciężkiego, tego trudnego, tego bolesnego z nas, co dostaliśmy jakby od przodków genetycznie, bądź to, co sami doświadczyliśmy. I jest jakby procesem do tego, żeby dotrzeć do swojego boskiego pierwiastka, do tej duszy takiej, która świeci i która mówi, że zasługujemy na wszystko, co najlepsze, ponieważ jesteśmy jakby taką iskrą boską w ludzkim ciele. I to oddzielenie jest tylko iluzją, oddziela nas między boską energią, między Bogiem a nami, oddzielają nas nasze cierpienia i te programy komórkowe od przodków, które zostały nam drukowane w okresie prenatalnym jako ochrona. Przodkowie mówią, uważaj to, tu nie rób tak, tak, bo będzie tak i tak. I oni po prostu <laughs> to się zapisuje jako doświadczenie, jako tak zwana mądrość czy wiedza, która czasami już nam zupełnie nie jest potrzebna i wręcz nawet czasami nam szkodzi, ale ma dobre intencje. <laughs> Tylko jak już wiesz, czego nie chcesz i wiesz, czego chcesz, a to naprawdę dopiero wiemy, kiedy odważymy się poczuć zdjąć te po prostu warstwy bólu, cierpienia, odrzucenia, tego całej dramaturgii bycia niekochaną, nieszczęśliwą i tam w środku jest cudowna, piękna istota światła i miłości, którą jesteś ty.